Mędrcy świata, monarchowie, gdzie śpiesznie dążycie? Powiedzcie, że nam trzej królowie chcecie widzieć dziecię. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy.
Dziękujemy Ci, Boże, za niezmierną łaskę posłania Twojego Syna Jezusa na świat. Prosimy o dar mądrości, byśmy jak mędrcy potrafili rozpoznać Twoje znaki i kierować się Twoimi ścieżkami w naszym życiu. Boża Dziecino, błogosław naszym rodzinom i bliskim. Niech Twa łaska i miłość zawsze towarzyszą naszym domom. Niech Twa opieka chroni nas przed wszelkimi niebezpieczeństwami, a Twoje światło rozświetli nasze rodziny, przynosząc zrozumienie i miłość. Niech nasze relacje będą pełne wzajemnego szacunku. Do żłóbka i dzieciny niechaj uda się ze swym darem król Melchior. Panie, niech Orszak Trzech Króli przypomina nam o potrzebie pokoju na świecie. Pomóż nam być ambasadorami pokoju zgodnie z naukami Twojego Syna.
Boże Dzieciątko, prosimy o pomoc w rozwiązaniu ważnych problemów tego świata. Niech Twoja mądrość przewodzi ludzkości i pozwoli jej przeciwdziałać ubóstwu, niesprawiedliwości społecznej i konfliktom. Daj nam siłę i gotowość, aby pomagać potrzebującym w naszym otoczeniu. Niech Orszak Trzech Króli zainspiruje nas do dzielenia się z innymi. Do żłóbka i dzieciny niechaj uda się ze swym darem król Baltazar. Panie, pomóż nam w naszej duchowej podróży. Prosimy o łaskę wiary i zrozumienia Twojej woli. Prosimy o dary Ducha Świętego, mądrość, rozum, radość i miłość. Niech te dary prowadzą nas w naszych codziennych wyborach. Boże Dzieciątko, dziękujemy Ci za światło, które otrzymujemy od Ciebie. Niech to światło prowadzi nas przez życie, jak gwiazda prowadziła Trzech Króli. Twoja obecność napełnia nasze życie głębokim sensem. Dziękujemy Ci za Twoje łaski i błogosławieństwo Boże.
Narodził się Jezus Chrystus, bądźmy weseli. Chwałę Mu na wysokości nucą anieli. Gloria, gloria in excelsis Deo. Gloria, gloria in excelsis Deo. Na kolana wół i osioł przed nim klękają, Jego swoim Stworzycielem Panem uznają. Gloria, gloria in excelsis Deo. Gloria, gloria in excelsis Deo. Trzej królowie przyjechali z wielkimi dary, złoto, mirra i kadzidło oto ofiary. Gloria, gloria in excelsis Deo. Gloria, gloria in excelsis Deo. I my także chwałę dajmy Dzieciątku temu, jako Panu nieba ziemi, Zbawcy naszemu. Gloria, gloria In excelsis Deo, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
W tym mieście nie szukaj schronienia, nie znajdziesz tam wybawienia. Z Maryją do nas przyjdź,
Przynieście ze sobą dziecinę,
jest miejsce w naszej rodzinie. Dla Boga u nas zawsze otwarte drzwi. Przynieście ze sobą dziecinę, jest miejsce w naszej rodzinie. Dla Boga u nas zawsze otwarte drzwi. Mizerna cicha stajenka licha, pełna niebieskiej chwały. Oto leżący przed nami śpiący, w promieniach Jezus mały. Oto leżący przed nami śpiący, w promieniach Jezus mały.
Nad nim anieli w lozie stanęli i pochyleni klęczą. Włosy złotymi, skrzydły białymi, pod malowaną tęczą. Z włosy złotymi, skrzydły białymi, pod malowaną tęczą. Wielkie zdziwienie, wszelkie stworzenie, cały świat orzeźwiony. Mądrość mądrości, światłość światłości, Bóg człowieku wcielony. Mądrość mądrości, światłość światłości, Bóg człowieku wcielony. I oto w nocy ludzie ubodzy radzi oglądać Pana. Pełni natchnienia, pełni zbawienia, upadli na kolana. Pełni natchnienia, pełni zdziwienia, upadli na kolana. By zaraz się pocimnęli, bo byli twardo zasnęli, ale ich po kroku wziął za czuprynę, by stali czym prędzej witać dziecinę. Ale ich po kroku wziął za czuprynę, by stali czym prędzej witać dziecinę.
Swe czoło Panu naszemu. Oddajmy też za kadzidło Panu nadzieję, że Go będziemy widzieć w niebie, mówiąc to śmiele. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy za miłę miłość dla domu swego, że go na wszystko kochamy z serca całego. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Przyjmij, Jezu, na kolędę te nasze dary, przyjmij serca, dusze nasze za swe ofiary, byśmy Cię samego kochali, jak swego kochali, jak swego Stwórcę na niebie. Byśmy Cię samego kochali, jak swego kochali, jak swego Stwórcę na niebie.